How to play. Bo mamy tu rozwiązania, albo mają je inne firmy, no ale umówmy się, no rozwiązania to nie wszystko. No bo co nam po rozwiązaniach, kiedy nie wiemy albo nie umiemy ich wdrożyć w sposób szybki, ale także w sposób wartościowy przede wszystkim dla, dla biznesu. Yy, My wiemy, jak to zrobić. Yy, Mamy na to sprawdzony framework, który, no, nie ma tutaj zaskoczeń, składa się z trzech kroków. Yy, I pierwszym krokiem to jest, to jest research. I to jest tak de facto pewna praca domowa do odrobienia przez biznes. Można zrobić to samemu, można poprosić o, to, o wsparcie firmę zewnętrzną, ale to jest taki pierwszy w ogóle krok, który de facto jest effortless i, i też on nie jest, on jest praktycznie darmowy albo, albo, albo wymaga niskich nakładów, jeśli chodzi o, o finanse. To jest tak de facto określenie wyzwań biznesowych. Mierzymy się z wieloma wyzwaniami biznesowymi w naszej firmie. No i znowu odpowiedzialnie, to nie jest tak, że A I to jest recepta na wszystko. Mamy sto problemów i teraz wszystkie opędzimy A I-em. To, no, to tak nie zadziała, to, to, to tak to nie wygląda. Więc tak naprawdę w pierwszym kroku my zachęcamy, żeby określić pewne wyzwania biznesowe, odrobić swoją pracę domową, czyli spośród problemów wybrać to, przetestować, które najlepiej jest w stanie pokryć A I. Możemy przetestować to dany, dany use case, dany business case i lokalnie albo w chmurze, bo możemy zanonimizować dane i spróbować zrobić takiego P O C-a w oparciu właśnie o ChatGPT czy każde inne darmowe narzędzie, żeby sprawdzić, czy w ogóle A I jest w stanie ten problem rozwiązać. I tak naprawdę często wystarczy zwykły komputer albo darmowe narzędzia, albo jakieś narzędzie na poziomie dziesięć dolarów miesięcznie, po to, żeby sprawdzić, czy w ogóle zwalidować tezę, czy, czy to, co chcemy rozwiązać, to A I jest w stanie rozwiązać. No i przydaje się jakaś taka podstawa wiedzy o A I-u. Nie jest to konieczne, ale jest to, jest to pomocne.
Czy jeśli chodzi o określenie wyzwań biznesowych, e, to macie jakiś framework, żeby jakoś to nakreślić? Bo może być tak, że na przykład biznes nie do końca jest w stanie określić te wyzwania biznesowe. Nie jest w stanie tego jakoś ubrać w słowa, być może pewne problemy są niższego szczebla i nie docierają do góry, a jednak wpływają jakoś e, w sposób na ogólny wyraz firmy.
Mhm. Zastanawiam się, czy to powiedzieć, ale powiem to tak nieskromnie. Ten framework to ja, bo, bo ja jestem między I T i biznesem i właśnie Rola analityka, to nie musi być ja, to może być każda inna osoba, która pełni tą rolę. To jest taka osoba, która pomaga identyfikować te wyzwania biznesowe i matchować je z tymi, z tymi rozwiązaniami technicznymi.
No ja właśnie też jestem taką osobą u nas w firmie, więc doskonale rozumiem.
No właśnie. Dokładnie tak. Więc y, i tak i w firmie są analitycy i analitycy to świetnie zrobią. Nie ma w firmie analityków, można zawsze zwrócić się do firmy zewnętrznej, żeby pomogła to, to zrobić. Y, I co zyskujemy po tej, y, po tej fazie? Tak naprawdę zyskujemy dobrego kandydata, zwalidowanego kandydata do kolejnej fazy, którą my nazywamy Proof of Value. Ja jestem no, trochę bliżej biznesu, więc generalnie staram się unikać, znaczy nie, że może nie unikać, tylko bliższe, bliższe moje sercu jest P O V, bo moim celem nie jest P O C, czyli jakby to, to jest istotne z punktu widzenia inżyniera, żeby zwalidować, czy koncepcja działa. Ale dla mnie kluczowe jest zwalidowanie, czy to rozwiązanie przynosi wartość dla biznesu. I po wykonaniu tej pracy zyskujemy konkretne wyzwanie biznesowe, które chcemy zaadresować w kolejnej fazie. I kolejną fazą właśnie jest P O V, czyli tutaj już mm, tak trochę bardziej na serio, już w podejściu on-premisesowym y, staramy się zwalidować na wybranej próbce danych, na wybranym business case'ie, co ważne, na wybranych użytkownikach, bo istotne jest, żeby zebrać grupę użytkowników testowych, którzy zwalidują efekt i osób z dziedziny, jakby z produkcji, po to, żeby, żeby, żeby zwalidować te wyniki. I tak naprawdę tutaj potrzebujemy już jakąś stację roboczą z jakąś taką kartą graficzną, konsumencką nazwijmy to, bo, bo, bo generalnie cały ten świat oparty jest o, o, o karty graficzne. No tutaj się już przydają specjaliści z obszaru, z obszaru data science i machine learning, bo coś tam trzeba douczyć, jakieś dane trzeba przygotować. No trzeba do tego podejść trochę już bardziej tak na serio niż w tym pierwszym kroku, jeżeli chodzi o, o technikalia. I trzeba zweryfikować to, wykonać to, to, to P O V i zweryfikować wyniki. No i teraz po co jest ten krok? Ten krok jest po to, żeby to przede wszystkim właśnie potwierdzić, czy ten business case daje wartość, a dwa, no w wielu organizacjach z naszych doświadczeń wynika, że szczególnie w większych, że no, żeby dostać zielone światło, żeby była decyzja go do większego projektu, no musi być jakaś podstawa. I, i przygotowanie takiego P O V i też jak, powiedzmy jakiś raport w formie, w formie tego, jakie są możliwości i co to daje, jest silną podstawą, żeby, żeby uruchomić projekt i przejść wtedy do etapu trzeciego, a etap trzeci, no to już jest implementacja, no i tak de facto Jakkolwiek to brzmi, sky is the limit, czyli zależy to de facto od y, skali naszej firmy, od problemu, który chcemy rozwiązać. Y, Wtedy no, musimy już y, zainwestować w wydajną infrastrukturę serwerową, no bo, bo to jest podstawa podejścia on-premisesowego. Y, Jeżeli nasz case tego wymaga, no to integrujemy się z systemami zewnętrznymi, y, wewnętrznymi naszej firmy i, i z innymi procesami. No i generalnie skalujemy to rozwiązanie w naszej organizacji, czyli pokrywamy tym rozwiązaniem te business unity, y, w które, w które, w które celujemy. No i tutaj są dwa ważne czynniki, co potrzebujemy. Pierwsze, czyli partnera, który dostarczy nam y, sprzęt i, i, i wyskaluje nam ten sprzęt do, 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 do naszej potrzeby. No i też partnera, który pozwoli na wdrożenie tego całego rozwiązania od tej strony, powiedzmy, A I-owej. No i co zyskujemy? Efektywność była dzisiaj odmieniana przez wszystkie przypadki, nie chcę być monotematyczny, ale, ale efektywność i w połączeniu z bezpieczeństwem danych jest to coś, co, co na pewno zyskujemy.